Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej strony, oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie w czterdziestym piątym odcinku. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę po dzisiejszym odcinkiem. E, nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Daj suba, daj łapkę w, gó- w górę, e, napisz komentarz oczywiście z hashtagiem. Hashtagiem dzisiejszego filmu nie będzie hashtag Bizon. Ja mam oczywiście przypnę serduszko i zapraszam was wszystkich nowe osoby, które jeszcze nie dołączyły na grupę na Facebooku Szwagry Pipcia, link macie podany oczywiście w opisie. E, jak możecie zauważyć, w, oczywiście na wczorajszym filmie e, przyszła, przyszedł do nas oczywiście transport Bizona. Jak widzicie, jest taki wyremontowany, to on w sumie pokazał na wczorajszym filmie, ale wam jeszcze widzowie pokażę w dzisiejszym odcinku. E, jeśli chodzi o jakieśkolwiek testy jego, e, jeśli oczywiście będziemy je testować i będziemy go sprawdzać w polu, to prawdopodobnie nie wiem, kiedy to będzie, ale ja sobie widzowie zdejmę tę osłonę, będzie lepiej wyglądał. Nie wiem w sumie, kiedy to będzie, ale myślę, widzowie, tak naprawdę, że chyba gdzieś nie za niedługo, bo po prostu, jak dobrze wiecie, y, sąsiad Indor podobno ma, widzowie, zboże do koszenia, także chyba pierwszą jego usługę, jaką będziemy robić, to chyba wykonywać u niego na polu. Tak mi się coś zdaje, bo wiecie, to jest tak, że on jest moim sąsiadem, także prawdopodobnie do mnie przyjdzie, jeśli chodzi o jakieś wykoszenie, coś, jakąś pomoc, więc prawdopodobnie musimy się nastawić na takie coś, że będziemy oczywiście testować Bizona u niego na polu. To prawdopodobnie będzie pierwsza taka usługa moja tym bizonem i oczywiście pierwsze testy tego bizona tak naprawdę, e, oczywiście po zakupie, nie po zakupie, tylko po remoncie. E, także tak jak mówię, prawdopodobnie będziemy tam chyba go testować. Jeżeli nie, no to chyba u mnie i to dopiero będzie na, w kolejnym sezonie za rok, bo jak dobrze wiecie, ja oczywiście nie posiadam żadnej pszenicy, żadnego oczywiście pola, dopiero co, dopiero, żem zasiał oczywiście rzepak, także ja nie będę miał, widzowie, nic do koszenia, ale oczywiście sąsiad Indor jak prawdopodobnie jak najbardziej. E, a jeśli chodzi o kogoś tutaj, czy ktoś przyjdzie do mnie, bym mu wykosił, prawdopodobnie nie, bo sąsiedzi chyba nawet nie wiedzą, że mam bizona i ja ogólnie, widzowie, jakoś tak ze sąsiadami nie trzymam tutaj, jeśli chodzi o tą wioskę. W sumie ja tylko znam Grażynę, bo od Grażyny w sumie kupiłem B M K i w sumie tak naprawdę więcej tutaj nikogo nie znam, nie? Bo tam w sumie jeszcze Indor trzyma z tym Wackiem, ten całym, całym tym Wackiem, tam nie wiem w sumie kto to jest. Ja w sumie z nim nie trzymam, bo go nie znam, także wam nie powiem, czy ktoś przyjdzie, żebym mu kosił na usługi, także no. Ale możecie dać łapkę w górę, a co w dzisiejszym filmie, no to mam, widzowie, lekki taki pomysł, e, jeśli chodzi o prace polowe chyba myślę. E, oraz dzisiaj jest odcinek z otwierania stodoły. Dokładnie tak, że oglądajcie filmik do końca, bo dzisiaj będzie się, widzowie, dużo działo, będzie dużo fajnych ogólnie akcji, także warto sobie obejrzeć filmik dzisiejszy e, do końca. Więc tak, praca polowa oczywiście nas czeka. Ja przed chwilą, widzowie, byłem, zdjąłem sobie oczywiście łachy, te ciuchy, które wisiały mi tutaj na tym, bo wczoraj robiłem pranie, dziś wieczorem wywiesiłem i byłem właśnie, widzowie, przed nagraniem odcinka. Ogólnie teraz, widzowie, kamerę wam odpaliłem, nie? To właśnie przed nagraniem odcinka odpaliłem właśnie tego, e, znaczy się zdjąłem te ciuchy z tego patyka, z tej, z tego wieszaka tutaj.
Yy, I oczywiście zaniosłem coś do domu, także mówię, to było takie przed moja robota. A teraz po prostu sobie myślę, że będziemy yy, prace polowe robić, to będziemy, orkę mamy widzowie do zrobienia. Będę musiał widzowie pójść do tego, do Indora yy, i o właśnie, do Indora sobie widzowie pojadę na ten, ten czas, czekajcie, ja odpalę sobie widzowie tego. Dobra, jak, jak widzowie jesteśmy w Lublinie, to widzowie niech będzie Lublinie pojedziemy. Jadę do Indora, zapytać się widzowie, czy by pomógł mi przy orce. Może byśmy widzowie dzisiaj akurat zrobili tą ciężką orkę tego bornika. A dzisiaj ten wiecie, tam orka będzie yy, po tym. Czekajcie widzowie, ktoś rowerem jedzie, żebym kurwa za chwilę nie potrącił. Ty, to widzowie Grażyna jedzie, kurwa, jasno. O, Grażyna jedzie. Grażyna dziś pojechała, tylko nie wiem gdzie. Ty czekajcie widzowie, ona do mnie pojechała, ona może widzowie se kombajn zamówić. <laughs> Czekajcie, ona może kombajn se zamówić, o klientkę będę miał, czekajcie. Zaraz jej wymucimy pole oczywiście. Poletko zaraz jej wymucimy, czekajcie, widzę, zajadę do Grażyny, ona może w jakiejś takiej sprawie przyjechała do mnie, czekajcie, a może nie tylko, nie tylko pole.
Halo, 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 gdzie bo kurwa gospodarz kurwa na wsi?
Yy, witam panie gospodar, panie gos, gospodarzu, gosp, gospodarka. <laughs> Gospodarka.
Gospodarka, z tej strony Grażyna.
Witam, witam panią, cześć.
A, nie dobra, z tej strony Mietek czy nie?
Mietek, mie, mie, Mietek asfalciu?
Chciałem kombajn zamówić, mam trzydzieści arów pszenicy. Na kurach chciałem wyklejnować.
O, chciała pani kombajn zamówić, a skąd pani w ogóle wie, że ja kombajn mam?
A.
A może to nie mój kombajn, może ten kombajn ja tutaj może naprawiam ten kombajn.
Nie. Nie, ja zawsze widziałem, jak pan, e, jak to za, zawozili ten e, kombajn przywieźli panu tutaj.
A to może zawozili, to zawozili, ale to, to, ale to może nie jest mój kombajn, skąd pani wie, czy to mój kombajn?
A można? A pan jeździ na usługi? A pan jeździ na usługi czy nie?
Tak, ja jeżdżę na usługi po ludziach, kosimy, wszystko, ja biorę na godzinę jakby co. Ja nie biorę od hektara, od ara, ja biorę na godzinę. Godzina kosztuje, moja robota godzina kosztuje czterysta dwadzieścia złotych.
A! Nie. Ja pierniczę, narosło.
Takie są teraz ceny, paliwa, wszystko poszło do góry, pani wie jak to teraz jest. A ja muszę sam zarobić, kombajn musi zarobić, to nie tak o.
A to radę dzisiaj panu, o!
Co za czterysta złotych to ja nawet nie zatankuję kombajnu.
To będzie dzisiaj czy nic z tego nie będzie?
Będzie dzisiaj, mam czas, pani powie gdzie pojechać, to ja zaraz przyjadę. Ile tam trzydzieści arów? Czego tam jest do koszenia?
Eee, pszenicy.
Pszenica? No to kurwa ona jest wyschnięta czy nie?
Wykur.
Jaka to jest, która to jest godzina?
A, wysnięte, na, nawożenie, wszystko jest kapitalnie, wszystko tutaj.
Dobra, mamy trzynastą w południe, możemy kosić.
To to zaraz kurwa, jak można powiedzieć, koło chałupy.
To czekaj pani, czekaj pani, ja może znajdę miejsce akurat, może w tym kombajnie, to może pani sobie usiądzie tutaj. Ale chyba tutaj się nie da niestety.
Nie?
Nie da rady, nie da rady, bo tutaj nie ma jak siedzieć, bo tutaj kabina jest mała, a pani jest dosyć wysoka, także nie da rady siadać. Dobra, to pani jedzie rowerem, ja za panią będę jechał z tyłu.
Trochę po... No. A pan mnie w ogóle poznał, ja włosy trochę przefarowała.
Tak, pani Grażyna, ja panią znam, tą szóstkę z B M W, co pani mi sprzedawała. A se kurwa Rubinę cofnę, czekajcie, widzowie, bo sam pierwsze zamówienie, że muszę widzowie wykosić Grażynie kurwa trzydzieści arów do koszenia.
Czekajcie, widzowie, Lubina tylko odstawię. Pani sobie wyjedzie brawo, ja za panią będę jechał z tyłu.
To jadę. Dobra, dobra, ja jadę już. Jadę, jadę.
A mieliśmy widzowie w dzisiejszym odcinku stodołę otwierać. No spokojnie, wszystko otworzymy, na razie dajcie łapkę w górę, nie? Dobra, jedziemy widzowie za Grażyną, kurwa, po te pole wykosić jej. trzydzieści arów, widzę, to nie jest dużo, to to jest malutko, co nie? To co to jest trzydzieści arów? Czekajcie, widzowie, żeby w bramę wjechać, żeby w bramę nie wyjebać zaraz. Na samym początku odcinka. Dobra, elegancko się zmieścimy w bramę. Ja sobie widzowie koguta oczywiście załączę i możemy widzowie elegancko jechać na pole do Grażyny. Czekajcie, widzowie, bo ona mi pojechała tym rowerem i spierdoliła, ale nie dogonię jej. Czekajcie, kolejny bieg, dobra, trójeczka wrzucamy i jedziemy elegancko. dwadzieścia dwa widzowie na godzinę, więcej nie pojadę, nie? Zobaczymy widzowie, może Indor jest tam na gospodarstwie, tylko w sumie nie wiem. Dosyć widzowie wysoko teraz siedzę, nie? No wiecie, tak na kombajnie wszystko widzę, nie? Ogólnie. Tam Indora nie widzę, żeby gdzieś tam po gospodarstwie się tego. Po gospodarstwie wchodził, nie widzę go w sumie, także nie wiem w sumie gdzie on jest. Tutaj ludzie jak zwykle dalej czekają na przystanek, na, na, na autobus. Oni czekają i czekają, cały czas chyba na ten jeden.
Rękę.
Co, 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 jak, jak?
No, no, ręką macham, macham, macham. Tutaj, pani wjechała szesnasty.
Dobra, dobra, ale gdzie to pole jest? Dobra, kurwa, czekajcie, bo ona w ogóle z wozem konnym chyba stoi, trzydziestka jest, kurwa, kapitalna.
Tutaj, tutaj. Tu. Będzie sypać nas, czy nie? Ja wóz tylko mam przygotowany. Wóz, wóz, plenyka mogę jeszcze wyrzucić. Nie,
Dobra, gdzie mam jechać, bo pani za potrącę, ja sobie od razu ten otworzę, czekajcie.
kurwa.
Kurwa, otworzę od razu ten.
Tu, tu. Tu, tu.
Dobra, zajeżdżam już. Tutaj to kosimy, tak?
Tutaj, o. Tak, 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 tak.
Dobra, czyli to, to, to pole jest do koszenia?
Tak, w słomę, w słomę.
Dobra, pani poczeka. Pani poczeka, sobie tutaj wyreguluję wszystko.
No to na kur. A na kur. Na kur mi trzeba, to na teraz, bo kurwa mi wszystko zjedli.
Dobra, mnie to nie interesuje, na co to jest. Pani tego, pani to chce yy, na tego. Yy, to będzie na pokosy, czy to będzie tego? Na sieczkarnię.
Tak, słomę na pokosy, na pokosy, bo mi trzeba ten na kur.
Dobra, na pokosy?
Pościelić kurwa, bo. Tak, bo na podłodze śpią.
Dobra, to ja tutaj więcej nic nie zmieniam, to, to, to zostaje sieczkarnia rozłożona, dobra.
Tak, tak, tak.
Dobra, to ja to koszę, to pani przygotuje tego, ciągnik z tym, z, z przyczepą.
To ja mam przygotowane już. Tylko my, tylko my.
Dobra, to pani się odsunie, bo tutaj jest niebezpiecznie, nie, niebezpiecznie tu jest.
Aha, aha.
Dobra, czekajcie, widzowie, odpalam bizona. Chwilimy to. Muszę widzowie stanąć, żeby wszystko widzieć. I odpalamy widzowie bizona.
Bo wszyscy mucą, kurwa, ja nic, kurwa, nie koszę. Kurwa, mnie trochę trzęsie, kurde.
Tu, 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 tu. Czym my tutaj testujemy tego bizona, kto będzie chodzić, co nie? Ile tam pięć widzowie na godzinę mamy, to w sumie elegancko nam to jedzie.
Kurwa. Zakurzyło mnie, kurwa, krzak.
To pani tam się z tyłu nie pcha, bo to kurwa jest niebezpieczne, nie? Za kombajnem z tyłu chodzić. Jak pani chce, to musi pani siąść tutaj na tego, a to pani się nie zmieści.
Niech się nic jeszcze jestem szczupła.
Nie, pani się tu nie zmieści, pani jest za wysoka, pani będzie zahaczyć głową o ten, o dach.
Drobna.
To szkoda tego.
A czego? I co sobie?
Pani się cała poubija tutaj, to pani nawet nie wchodzi na kombajn. Ja to pani wykoszę szybko, raz, dwa, jedno na gospodarkę, bo ja nie mam czasu, bo ja muszę dzisiaj stodołę otwierać, opuszczoną stodole w lesie.
Sobie bez. Aha, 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 rozumiem, rozumiem.
Ja to pani szybko wykoszę, pani zaraz tutaj trzydziestką podjedzie z wozem konny, zaraz wysypiemy, raz, dwa, kurwa mi nie ma.
A to wszystkiego nie będę kosił chyba dzisiaj.
Ja to wszystko pani wykoszę, tutaj dużo nie ma w sumie. To raz, dwa i zaraz wykosimy, co się pani martwi.
Kawałek jest, kurwa. Aha, aha.
Ja jestem kurwa kombajnista pierwsza klasa. Jak to pani zrobię taką robotę, że pani będzie zadowolona ze mnie. Pani jak ma jeszcze jakiś kolejny pole, to pani, pani mnie zamawia, zaraz na rzeczy zapiszemy i będę kurwa gotowy, nie? Na kolejny dzień.
A C D pól nie mam, na razie mam jedną. Biorę gospodarkę, rozwijam i, i, i będę miał gdzieś więcej, ale na razie nie mam.
Wie pani, bo teraz pogoda jest, to trzeba korzystać z pogody, kurwa, to nie ma co czekać. Żniwa, kurwa, każdy bierze zaraz łapie, żeby kosić, nie?
A pan pierwszy raz jedzie? Czy jak?
Ja pierwszy raz koszę na usłudze i pierwszy raz koszę swoim bizonem, bo jest po remoncie, dopiero wczoraj go dostałem, także wie pani, nie? Ja dzisiaj go dopiero testuję pierwszy dzień.
Ja jadę w pole, zajeżdżam, to gdzie to zajechać?
No pani tam posta- no pani tam poczeka na drodze, tam dali, dali pani nie jeździ, bo to nie ma co. Powiem pani, że już ma pani tonę. Ja nie wiem, czy to się, nie, ja nie wiem, czy to wejdzie na ten wóz.
A, to tak kurwa, tak dużo, tak dużo?
No będzie, będzie dużo. Ja powiem pani, że to kurwa może być nawet z dwie tony ponad, z dwie i pół tony będzie.
No, no. A tam wóz wejdzie mi to wyska?
Chyba wejdzie, no ja nie wiem, co mi na ten wóz wchodzi, nie?
A to mąż podsiewał, to tak kurwa na wyrosło, tak kurwa ziarno, tak pszenica, kurwa. Nie wiem.
Widzicie, widzowie, wszystkie wajchy aż się to lepiej, kurwa, nie? Bo to wiecie, to jest widzowie taka... Taki wstrząs, nie? Także wiecie jak to jest. Czekajcie, widzowie, sobie usiądę. I będziemy, widzowie, cały czas stać, bo to nogi bolą, a to dosyć, widzowie, jest tego, nie? My nie będziemy w sumie stać, bo widzowie nie ma po co, bo wiecie, bo jak zboże jest w sumie wylegnięte, co nie? No to wtedy trzeba stać, bo trzeba, widzowie, wiecie, to wajchę oczywiście podnosić ten header, nie? A tak, wiecie, jak jest zboże, jest tak, jak stoi, nie? Bo to wiecie, czasami sarny tutaj wylęgną, czy tam kurwa deszcz jest, albo grad i wiatr przyjdzie, to wiecie, zboże tak leży, co nie? No to wtedy widzowie trzeba oczywiście wstać na kombajnie, nie? I wiecie, podnosić tym headerem, nie? A tak widzowie, jak to jest na równo i widzowie to w sumie nic nie leży, bo dosyć po-, powiem wam, że ta y, Marzena ma dosyć to pole tak zrobione, że ogólnie fajnie, że tutaj nie ma żadnych tych, nie? Żeby wiatry były silne, czy coś, także tutaj w sumie pogoda nie tego, dobrze sprzyja, jeśli chodzi o pole tutaj u tej Marzeny. Tutaj widzowie nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o to.
Ja. A Mietku, mogę sobie pan sypać rurę, czy nie?
Jak?
Już rurę stawiać chyba, czy nie jeszcze? Sypać.
Nie, tam mamy dwie i pół tony, zaraz będziemy sypać, pani się nie denerwuje.
Bo ja nie mam czasu. Ile pan czasu ma? Dużo dzisiaj?
A co pani chce to całe pole kosić, czy nie?
Eee, to nie wiem, ile mi zostało, te kawałek jeszcze to jest, kurwa, nie wiem. Bo ja mam wyjazd, muszę dzisiaj jechać.
No to ja pani mogę to wykosić, bo to w sumie jeszcze zostało ile? Z, z dwa razy w koło przyjechać i będę chyba miał cały, w sumie będę z tego już kończył.
A ma pan jakąś prasę? To mi to sprasuje pan.
Nie mam prasy, ja nie wiem, kto pani to wyprasuje, nie mam pojęcia, sam nie mam prasy i sąsiad Indor też nie ma prasy i ma siano do prasowania, też nie ma ludzi, ja nie wiem.
I to to pomoże mi?
Ja pani to wysypię, jak będę miał całe. Zaraz będzie całe.
A mój by się żon. Aha, nie ma prasy, kurwa, szkoda, to ja nie wiem, czy to sprasuję, kogoś innego muszę zamówić. Chyba.
Nie mam pojęcia, jeśli chodzi o prasę, ja nie wiem, może ja bym, jak ja kupię, to wtedy ten. To ja pani dam znać, to może akurat przyjada pani do usługi. Na razie to ja prasy nie mam, nie mam skąd wziąć. Nie, nie patrzyłem na, nie tego, nie rozglądałem się nawet za prasami, jeśli chodzi o kupno.
O, a fajny kupiłem? O, a fajny traktor kupiłem?
Jak? Czy pani fajny traktor kupiła?
Nie. A!
A kurwa dobre, ja też mam sam trzydziestkę, kurwa, i polecam. Ona jest przekazywana od, dziad, od dziada do pradziada, od, od, od pradziada do dziada, do dziada.
A to się nie rozleci. To.
Kurwa mać.
Tylko to, to kopię. Słuchaj, tylko kobieta to tak nie pasuje trochę chyba traktor. Czerwony taki.
Czego nie pasuje? Do czego nie pasuje?
Taki, taki czerwony.
No a co to przeszkadza? Mój bizon też jest czerwony i co?
To prędzej różowy chyba prędzej. Babski taki.
A co to przeszkadza? Czerwony kolor to też jest babski. A różowy to tym bardziej, oczywiście, że tak, nie?
A to. No chyba, że tak.
Dobra pani, ja tutaj już powoli. Co to, jeszcze dwa razy będę miał i będziemy sypać chyba. W sumie my zaraz będziemy sypać, dwie tony już jest pani. Pani już przygotuje plandekę, kurwa, na wóz rozłoży.
A ja taki nie mam właśnie, że...
Bo ja już koguta załączam, panie.
Aha, aha, rozumiem.
Pani się przygotuje, bo jak ja na ten wóz sypnę, żeby się nie rozpierdolił czasem dziś, kurwa.
To idę po, po plendekę. Do chałupy idę po plendekę.
A te deski to one są dobre, kurwa, żeby nie były skopiszałe, jak ja kurwa sypnę, żeby ten wóz się nie rozpierdolił.
A, świeże. Słuchaj panie, świeże to są.
Świeże?
Tak, świeże to są.
Dobre! To pani przygotowuje, kurwa, powiem wam widzowie, wiecie co, że ja chyba tego, ja chyba skoszę to pole i chyba widzowie idę spać do domu, nie?
Z tartaku.
Bo powiem wam, bo jestem zmęczony po tej robocie dzisiejszej. Więcej w sumie jest gadania z tą babą, kurwa, niż roboty tej całej.
Dobra. Dźwignąć tę plendekę, trzeba ciężka, kurwa, szlak. Pan głosem mi strzeli, kurwa, zaraz.
No, pani rozkłada plendekę, bo ja zaraz będę sypał.
To już składam. Szy, szy, szy.
osiemdziesiąt osiem procent, już rurę zaraz będę otwierał.
Ty, może panu wodek przywieźć z sklepu?
Nie trzeba mi żadnej wody, ja mam swoje, ja mam swoje, ja nic nie potrzebuję, ja mam wszystko swoje, pani mi nie daje.
Nie suszy pana? A pana nie suszy dzisiaj nic?
Nie, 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 dobrze jest, ja wszystko mam przygotowane, ja mam tutaj skrzynkę, w tej skrzynce wszystko mam. No ciekawe kurwa, gdzie jest ta skrzynka, nawet i tu nie ma, dajcie łapkę w górę.
O, o koguta za pan zaświecił. Ja pierdolę, będziemy ci sypać, sypać, sypać.
Dobra, zaraz będziemy sypać, pani przygotuje wóz konny.
Tylko kurwa, jest problem, wiesz panie? Pomoże pan mi dzisiaj albo, albo wieczorem.
Czym? Czym?
Bo męża nie ma w pracy jest, a mi trzeba zwalić to. Do stodoły.
Nie, nie dam rady, bo mnie wieczorem nie ma, ja jadę na imprezę, bo dzisiaj piątek jest.
A, to.
Ja w piątek nie pracuję. Dobra, pani podjeżdża tutaj, a czy... Dobra, pani stoi, tam podjadę zaraz.
To po co ja paliłam?
Nie wiem właśnie, po co pani to paliło, ale nie trzeba było palić, ja zaraz tam podjadę z tyłu. Zaraz wysypiemy to.
A gdzie dymi, kurwa, ruskie paliwo chyba dla niej wlali. To ten mąż mi wlał, tutaj nie wiem, kurwa, ten nie wiem.
Jak się sprawuje ten, yy, ten B M W, B M W?
Bardzo dobre jest.
A, dobra, ale pan musi mi kasę jeszcze oddać. Tysiąc złotych.
Za co?
Yy, za, bo B M W kosztowało dziesięć tysięcy, a pan ma mi dziewięć.
Ja, ja całą kwotę pani za, za auto zapłaciłem, pani kurwa tutaj teraz nie mówię, że jestem jakimś pierdolonym oszustem, bo ja jestem, ja jestem tego.
No, no jak tam wpadnie, to...
Y, ja jestem, yy, soli, ja jestem solidny gościu, ja jestem kurwa tego.
Dobra, stój! Kurwa, kurde, kurwa, daru.
Pani to nie wejdzie, jeszcze stało na kombajnie, co robimy?
To pan to... Kurde. A pan pan pan, pan, pan ten, ten kombajn, czy nie?
No nie, nie, później do nikogo nie jadę, ja do siebie na podwórka, co?
Kurwa, pedyki nie mam.
Ale na kombajnie to ja bym nie chciał, żeby mi to zostawało, że później nie było, że pani zboże ukradłem.
A, to kurwa, co ja teraz robię?
To jak pani chce, ja, ja mo-, jak, jak pani chce, ja mogę z kombajnem wrócić na podwórze, to się nic w sumie nie dzieje.
No chyba, że pan na podwórze mi to wysypie. Pod bramę.
Nie, no ja na podwórze nie... Gdzie? No, na bramę?
Tu, na podwórze pan wysypie mi rurę wystawi przez bramę.
Dobra, jak pani chce, to ja mogę tak zrobić, nie ma żadnego problemu.
A dużo tego będzie?
Będzie, będzie jeszcze, będzie dwie tony.
O, półtorej tony mam zboża świeżego, ja pierniczę. Ale będzie kury.
No powiem pani, że w tym roku pani oddało, pani sypo, chyba pani musiała nawozy dobrze dać.
Nie, to mąż sypał, nie wiem, to to sypał. Polifoskę się nad miastem.
Nie wiem.
Miałem pojęcia, ale powiem pani, że kurwa, że du- dosyć dużo jest.
No, dużo będzie, kurde.
Jak na ten rok on był dosyć teraz był tego. Yy, dosyć był yy, dosyć suchy, ale powiem pani, że pani ładnie dało.
No jeszcze się...
Ziemniaki mam do, do wykopania, kurwa, to nie wiem. Kupę roboty mam.
No dobra, czekaj kurwa, bo ja skończę.
Przybierać wszystko. To kocz tutaj. To ile to się należy tej kaski? Na konto czy jak?
Yy, no to ja to czterysta dwadzieścia złotych będzie.
A to tyle to nie ma tyle hektara, to nie ma hektara. trzydzieści arów i...
Ale ja nie koszę na hektarę, koszę na godzinę.
A godziny?
Tak.
czterysta złotych.
czterysta dwadzieścia.
Tylko ja przy sobie tyle chyba nie mam. Mamy tylko trzysta.
No to kurwa, no to pani przyjedzie jutro mi da.
A wiem, gdzie pan mieszka, to nie przeszkadza.
No to właśnie, ja też pani wiem gdzie mieszka, także pani by chciała mnie tego yy, okraść czy coś, to ja wszystko wiem gdzie co jest.
A to muszę jeszcze widłami poprawić te pokosy. Żeby to było wszystko elegancko.
Ja to pani ładnie tutaj skoszę.
A to skleśnie, to ile trzeba czekać?
Ja nie wiem! Ja nie wiem, bo ja nie prasuję, ja nie wiem.
A pan patrzy, pogoda jaki jest?
To mam?
Pogoda, jaka będzie na tydzień ten.
A ja nie wiem, to pani kurwa odpali telewizor, to pani będzie wiedzieć co ja mam wiedzieć, kurwa, ja mam prognozę pogody, kurwa, w tym głowie zapisaną.
A ja telewizora nie mam. A telewizora nie mam, mi się spalił, telewizor mi się spalił.
To się pani spaliło?
Telewizor.
A chuj w ten telewizor. To pani telefon pali.
A telefonu nie mam, kurwa, bez karty.
Dobra, gdzie mam wysypać to zboże?
No i prosto pan jedzie.
Dobra, kurwa, zaraz rurę dziś upierdolę na słupie, to pani będzie płacić za nie.
I się smarkać chce.
Dobra, zaraz na ten rower wysypię. Pani ten rower tu tak postawiła, zaraz tym bizonem wjadę, to się rozjebie cały ten rower.
Czekaj, panie, poczekaj. Czekaj, panie.
Pani zabiera ten rower.
Tu, tu! Trzymaj, bo rower z draniu, kurwa, udajesz.
Gdzie? Na, na bramę?
Nie!
Rower bierz!
Kurwa, co się drzesz do mnie?
Zabieraj ten rower.
Ała, kurwa, noga, ręka.
Dobra, gdzie to sypiemy?
Idź, idź. Tu mi sobie wysyp i mnie na posesję. Ja sobie to wszystko potem szufluję, wszystko na... Nie tu, kurwa, tutaj. Tu mi wysyp. Kurwa, jeźdź mi tym kombajnem. O, i git.
No to sypiemy kapitalnie.
Ile tego tam jest jeszcze? Szufluj mi tam.
No to będzie to na siedemset.
No, zasypało mi trochę tutaj na głowę. Kurz, kurwa, muszę sobie potem włosy umyć, kurwa, w garnuszku. No i swędzi dzisiaj się tak narobiłem, kurwa, ręce wszystko boli. Popuchnięte mam, muszę posmarować se. Dobra, będzie jej pociągało.
Dobra, dzięki. To pani tam da, pani tam przyjdzie z, to, z tą zapłatą.
Nie pan ma. Ja to trzysta złotych mam w kieszeni.
Nie, pani, ja całość, ja nie będę kurwa zbierał po, po tym, po, po dwa razy.
No, a pan zapisze mi tam do zeszytu.
Dobra, wszystko będzie zapisane, pani się nie martwi, ja do, ja do domu. Dobra, siadam w skrzynkę, jedziemy.
Grażyna z tej strony.
I rura. Mnie to tak fachowiec, to jest porządny gościu, nie?
Co ja?
<laughs> A, do widzenia, do widzenia. <laughs> Dobra, i jedziemy na gospodarkę. Wymuciliśmy widzowie elegancko pole u Marzeny. Możemy widzowie jechać na gospodarkę. Teraz tak, wieczorem widzowie jadę na imprezę. Co lepsze. Ale widzowie nie jestem w ogóle tego. Nie jestem w ogóle na to przygotowany, co nie? Muszę sobie widzowie tak, koszulę wyprasować zaraz. Jedziemy sobie wyprasować do domu widzowie koszulę. Ja wam widzowie w sumie zgaszę wam tego, kamerkę. Tak, zgaszę wam widzowie kamerkę, wyłączę wam kamerkę. Ja w sumie widzowie wrócę, jak będę tego, będę widzowie się ubierać w sumie na imprezę, tak. Będę się widzowie ubierać na imprezę, to wtedy wam widzowie odpalę kapitalnie kamerę i będziemy tego. Będziemy kurwa dalej nagrywać, nie? Bo dzisiaj widzowie jeden imprezkę, także no. Mieliśmy otwierać stodołę, ale to dobra, oto w nocy pojedziemy otworzyć stodołę, o! Widzicie? Ale wpadłem widzowie na zajebisty pomysł. W nocy pojedziemy otwierać stodołę. Dobra, czekajcie, kurwa, opuszczam header. Kapitalnie, kurwa, se stoimy. Dobra, teraz tak, widzowie, ja idę na tego. Bo ja mówiłem, jadę się, widzowie, idę się ubierać, nie ma czasu. Ja pootwieram, kurwa, tego bizona, jak się wietrze po tym uceniu. O kurwa, Marzeny, kapitalnie. Wszystko potwieramy, tutaj o, klapę. To zamkniemy. Dobra. Niech sobie to będzie stoi tak. Dobra, także ja widzowie wam odpalę kamerę, jak będzie już wieczór i będę tego, będę gotowy na imprezę, nie? Dobra, widzowie, witam po małej przerwie. W sumie dla was to w sumie kilkusekundowa, dla mnie widzę troszkę dłuższe, bo minęło chyba z siedem osiem godzin. Ja się widzowie ubrałem, będę szedł na imprezę, ale powiem wam widzowie, że coś kurwa strasznie mi tutaj szumi. Coś mi kurwa strasznie szumi, nie wiem widzowie, jakiś helikopter czy coś. A zobaczcie, widzowie, ładnie księżyc ogólnie świeci. Ale widzowie, coś mi tutaj strasznie kurwa szumi, nie wiem czy to... O, zaświeciły się widzowie elegancko lampy, sobie się fajnie świecą. Ale...
Nie wiem, coś mi się widzowie, to coś mi tu kurwa strasznie szumi. Ale w sumie widzowie nad niebem nic nie widać, żeby coś szumiało, nie? Ale coś mi tak strasznie szumi, jakby widzowie jakiś helikop-, helikopter. O kurwa mać, helikopter leci! Ty, widzowie, o tej godzinie helikopter, a gdzie on leci? Taki żółty? Ty, to jest widzowie chyba jakiś ratunkowy helikopter, co nie? Ty, on w sumie, w sumie poleciał widzowie w stronę tej stodoły tam. Nad moim domem nie leciał, ale widzowie w ostatniej chwili zauważy... O, leci, leci, leci helikopter, patrzcie tam, jest helikopter! Czekajcie. Ty, on widzowie leci tam w stronę stodoły chyba, nie? Ty, kurwa, co jest grane? Ty, tam może widzowie jakaś policja jest. Tam widzowie helikopter poleciał w tamtą stronę. Wiecie, tam gdzie jest to, ta stodoła, coś mnie dzisiaj otwierać. Taka jest prawda, że nie mieliśmy widzowie jechać na żadną imprezę. Dokładnie tak widzowie, nie mieliśmy jechać na żadną imprezę. Ja was to troszeczkę okłamałem wam w filmie. Mieliśmy pojechać, miałaby to w sumie dla was taką niespodzianka, co nie? Mieliśmy pojechać teraz z Indorem, e, zobaczyć tą stodołę. Tak, mieliśmy widzowie wieczorem otwierać tą stodołę, ale cholera jasna, z tego co ja zauważyłem, to tam widzowie poleciał e, śmigłowiec, czy tam helikopter policyjny, albo ten ratunkowy, nie? Ty, kurwa, powiem wam widzowie, że nie wiem, o co chodzi. Ale jestem tutaj troszkę w szoku, bo mieliśmy widzowie pojechać dzisiaj otwierać tą stodołę. E, to wiecie, opuszczoną w lesie, teraz o tej godzinie nie mieliśmy jechać na imprezę, tylko mieliśmy właśnie pojechać z Indorem na otwarcie tej stodoły, co nie? Ale teraz widzowie zauważyłem, że tam jakiś helikop-, helikopter poleciał, nie? W ogóle mamy dwudziestą drugą, nie? Jakby ktoś pytał w grze. I teraz widzowie nie wiem, co on w sumie robi. Czekajcie, tutaj odpalam B M K. Odpalę B M K, zobaczymy widzowie, czekajcie. Kurwa, ale powiem wam, że mieliśmy otwierać, otwierać tą stodołę, nie? Ale widzicie, tak się w sumie stało, że, że nie wiem, co mam teraz zrobić, bo jak ja tam pojadę, tam będzie policja. Mm, to wiecie, mogę być podejrzany w różne tam jakąś sytuację, mogą mnie w to powiązać, nie? Na razie widzowie ja nie będę jechał, poczekamy, może akurat będzie straż pożarna jechała. Poczekamy widzowie chwilę, bo na razie to nie ma co się pchać. Wiecie, nie ma co się widzowie pchać na ryzyko, co nie? Lepiej widzowie poczekać, bo helikoptera widzowie w sumie już nie widać nad niebem, nie ma widzowie, nie lata. Lato, ale nie ma, czekajcie widzowie na ten czas, wiecie, jak nic nie jedzie, ja na ten czas widzowie klapę zamknę. Eee, czekajcie. Ja widzowie na ten czas klapę zamknę. O, czekajcie, klapę pozamykam. Sobie w tym bizonie. Dobra, chuj, jedziemy tam widzowie, zobaczymy. Jedziemy widzowie, zobaczymy tam, bardziej wiecie, podjedziemy, zobaczymy, ocenimy sytuację. Bo jeżeli my widzowie tak będziemy stali tutaj, to nam to w sumie nic nie da, nie? A jak podjedziemy, coś zobaczymy, może akurat tylko po prostu... Ło, czekajcie widzowie, widzę kurwa syreny. Dobra widzowie, jedzie straż pożarna w tamtym kierunku. Ty widzowie, albo coś po prostu może jakiś tam wypadek, bo cholera jasna. Czekajcie widzowie, jadę. Widzicie, widzowie, światła się odbijają tu oczywiście te niebieskie od straży pożarnej. Czekajcie, widzowie, jedziemy w tamtym kierunku. Coś się kura wydarzyło, nie wiemy jeszcze co, ale prawdopodobnie widzowie był może jakiś duży wypadek. Albo po prostu ktoś może...
Coś może widzowie z stodołą. Czekajcie, widzowie, jadą ogólnie w tamtym kierunku, straż pożarna jedzie. Pojechali widzowie na stodołę, nie wiem co to się dzieje ogólnie, ale czekajcie, za chwilę będę wiedział. Pojechali w tamtym kierunku na stodołę, gdzie jest ta stara opuszczona. Czekajcie, widzowie, obok przyjadę. O kurwa, widzowie, cholera jasna, widzowie, straż pożarna przyjechała, tam się widzowie stodoła pali. Ktoś widzowie to stodołę ogólnie podpalił, cholera jasna, to się wyjebało teraz. Ty widzowie, ta stodoła się ogólnie pali. Tak ogólnie widzowie sytuacja jest. Ktoś widzowie podpalił tą stodołę. Widzowie, powiem wam, że dziwny zbieg okoliczności, co nie? A gdybyśmy widzowie my tam z Indorem byli w tej stodole, przecież byśmy widzowie spłynęli w tej stodole, nie? Dobrze widzowie, tak się stało, że troszeczkę się spóźniłem, że nie pojechaliśmy z Indorem widzowie na otwarcie tej stodoły. Bo byliśmy widzowie jeszcze zamieszani w to, że żeśmy podpalili tę stodołę, nie? Ale ciekawe widzowie, co było w środku, co nie? Teraz w sumie się widzowie nie dowiemy, nie? Bo wszystkie rzeczy, które były w środku, prawdopodobnie spłynęły w tym, tym, w tym wyniku tego pożaru, co nie? Ale zobaczcie, widzowie, ta stodoła się cały czas pali, nie? Straż pożarna przyjechała, helikopter stoi, ten co leciał. Zobaczcie, widzowie, co się ogólnie dzieje, nie? Ale zobaczcie, widzowie, ta stodoła jest zniszczona, bo w ogóle drzwi są pootwierane, w sensie on z tego, tego, nie? Tak wyważone, nie? Bo leżą obok, tak są wydarte. Straż pożarna leci, bo tu widzicie, widzowie, leje wodę oczywiście. Możecie zauważyć, o. No powiem wam, że, że gruby wypadek oczywiście i kurwa nie wiem, co się w sumie wydarzyło, ale widzowie, my na pewno nie chcemy być w tym miejscu, bo już za chwilę jak policja przyjedzie, to będzie podejrzane, że widzowie, ja się tutaj kręcę w tej okolicy i wiecie, jeszcze moje B M W będzie takie bardziej podejrzane, bo to wiecie, nie? Takie w sumie... Czekajcie, widzowie, pokażę wam to z bliska, nie? Zobaczcie, widzowie, co się ogólnie dzieje. Ja dalej nie podchodzę, bo wiecie, bo jeżeli oni mnie zauważą, to później będzie, widzowie, że tutaj wiecie, o co chodzi, nie? Także na razie tutaj tego. Helikopter stoi, straż pożarna jest, gasi ogólnie. O kurwa! Ja pierdolę, policja.
Sprawca! Sprawca! Pożaru! Gdzie pan ucieka? Proszę się zatrzymać.
O kurwa, widzowie, mówiłem, żeby szybciej pojechać.
Pan podpalił to chyba. Stodołę. Podejrzany. Podejrzany gdzie uciekł? Gdzie on jest?
Dobra, ja widzowie uciekam lepiej stąd. Widzowie, policja w ogóle przyjechała, nie zauważyłem, że policja przyjechała. Uciekam! Dobra, widzowie, ja stąd uciekam, kurwa. Do stodoły, widzowie, schowamy B M K, bo... Teraz widzowie, moja B M K jest sprostowana na policji, widzowie, że to ja mogę podpalić. Mówiłem, widzowie, żeby szybciej stąd to pojechać, nie? Ale chciałem wam ogólnie, widzowie, nagrać to, pokazać wam w sumie, co tam się dzieje, co nie? Ostatni raz, widzowie, takie rzeczy robimy, nie? Ale dobrze, że mi widzowie sobie z Endorem nie pojechali, nie otworzyć, nie? Ale ktoś ogólnie widzowie był, po prostu może prawdopodobnie jakiś napad może mafii był na to stodołę, nie? Bo stodoła była rozwalona i została podpalona i tak naprawdę widzowie nie wiem, co było w środku, nie? Także widzowie się w sumie już nie dowiemy, nie? Widzowie, ja zajeżdżam na gospodarkę, postawię koło Bizona B M K, nie? Bo ja się widzowie boję ogólnie. Dobra. Światło zgaszę. Jadą! Kurwa, pojechali, widzowie, policja pojechała. Dobrze, widzowie, zdążyłem B M K uciec i schowałem B M K tutaj, o. Pojechała policja.
Pojechali dalej. Oj, widzowie, dzisiaj dużo się stało w odcinku, nie? Także jeżeli wam się odcinek podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod dzisiejszym filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji na kanale, bo leci po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Dajcie suba, dajcie łapkę, napi-, dajcie łapkę w górę, dajcie suba na kanale. Napiszcie komentarz z hashtagiem, czyli oczywiście hashtag Bizon w komentarzu, przypnę wam serduszko, bo ogólnie jestem na bieżąco. Eee, miłego dnia wam życzę, do zobaczenia oczywiście już jutro. Trzymajcie się. Nara!